Cześć dzieciaki!
Cześć! Jak wiecie, zadzwoniliśmy do Oli tydzień temu i Ola do nas przyszła i nauczysz nas śpiewać i będziemy teraz pięknie śpiewać.
No taki jest plan, żebyśmy się nauczyli super piosenki, aby uwielbić Pana Boga.
A przyprowadziłaś kogoś jeszcze ze sobą?
A miałam kogoś przyprowadzić?
No tak, kogoś, kto będzie grał, jak my będziemy śpiewać.
Jest z nami dzisiaj Łukasz. Łukasz będzie dla nas grał.
<laughs> Dobra, to jaka piosenka na dzisiaj, Olu?
Nie ma nikogo jak Jezus. Znasz?
Dobra, coś słyszałam.
No to się szybko nauczymy.
Znamy, znamy.
Przypomnisz sobie raz, dwa.
Dobra.
Jeżeli też znacie tą piosenkę, możecie śpiewać z nami. W opisie filmiku znajdziecie do niej tekst. To co? Zaczynamy!
Zaczynamy.
Nie ma nikogo jak Jezus, nie ma nikogo jak On. Nie ma nikogo jak Jezus, nie ma nikogo jak On. Patrzę, patrzę, nie ma, nie ma, szukam, szukam, nie ma, nie ma, krążę, krążę, nie ma, nie ma, nie ma nikogo jak On. Nie ma nikogo jak Jezus, nie ma nikogo jak On. Nie ma nikogo jak Jezus, nie ma nikogo jak On. Patrzę, patrzę, nie ma, nie ma, szukam, szukam, nie ma, nie ma, krążę, krążę, nie ma, nie ma, nie ma nikogo jak On.
Super, pamiętałaś.
Tak. I wiecie co? Możecie pokazywać razem z nami. Możecie śpiewać piosenki razem ze swoimi rodzicami, możecie powiedzieć w szkole, na lekcji religii, żebyście śpiewali też razem z nami, razem z Rabim takie piosenki. Możecie śpiewać, kiedy jesteście na dworze, kiedy przygotowujecie obiad razem z mamą. W każdej chwili chyba można śpiewać.
Chyba w każdej, bo nawet kiedy jesteś wesoły i smutny i kiedy chce ci się śpiewać, właściwie w każdej chwili można.
Pod prysznicem też?
Myślę, że można.
Nieważne jak śpiewacie, czy dobrze, czy źle, ważne, żebyście śpiewali dla Pana Boga.
Tak, jeżeli chcecie śpiewać i macie na to ochotę, to możecie to robić. Mi się wydawało, że chyba nie umiem do końca śpiewać, ale z Olą jakoś tak łatwiej, więc śpiewajcie razem z nami.
Jeżeli wam będzie z nami łatwiej, możecie jeszcze raz odtworzyć ten filmik i zaśpiewać z nami.
Tak, a za dwa tygodnie kolejna piosenka. Do zobaczenia. Cześć!
Pa!
Hej!